Hmm. Co to? Hm. Karteczka. <laughs> Hmm. <laughs> Nie no, klasa. Ale poszedł. U, za okno. <laughs> Ale leci. <laughs> Hej, nie widziałeś tutaj mojej kartki z notesu? E, z jakiego notesiku? No z notesu punktacji do gry. Ostatnią karteczkę miałam, a nie można już takiego dokupić. No to chciałam sobie wziąć i skserować. Eee, nie, nie widziałem. <laughs> Ej, no ale tu ją zostawiłam. Ty no może przeciąg ją pod meble zrzucił czy coś? A niech to, no to nurkuję pod szafki. Kurczę, no pomógłbym ci, ale muszę na, no, na chwileczkę pilnie wyskoczyć, nie? Cześć, z tej strony Amator Planszówek. Dawno u mnie na kanale nie było żadnej zwariowanej, szalonej topki, której nikt nie potrzebował. Dlatego dzisiaj mam dla was top sześć moich ulubionych notesików punktacji z gier planszowych w mojej kolekcji. I sobie teraz myślicie, no człowieka powaliło do reszty. No bo kto zwraca uwagę na notesiki punktacji? Ot takie bloczki, które są gdzieś tam w pudełku, czasem z nich korzystamy, czasem nie. Powiem wam szczerze, że ja częściej nie, ponieważ tego typu element gry można sobie zastąpić telefonem. My bardzo często w grach, jak przechodzi do punktacji, to po prostu biorę telefon i zapisuję punkty w telefonie w aplikacji do tego przeznaczonej. I tutaj są różne apki na rynku właśnie do obsługi punktacji w planszówkach, więc bez problemu sobie znajdziecie jakąś, która będzie wam najbardziej odpowiadała. Generalnie takie punkty można nawet wpisać sobie w arkusz kalkulacyjny i przez to no, nie marnujemy tego papieru, nie zużywamy, nie musimy szukać ołówka, długa, długopisu czy czegoś innego tam do pisania.
Ale ta metoda sprawdza się głównie w grach, w których po prostu sobie zapisujemy prosto punkty i tyle. Natomiast jeżeli mamy ileś tam warunków punktowania, no to nagle te, te wpisywanie, no to też robi się troszkę problematyczne i dużo lepiej sobie wziąć faktycznie ten notesik i wpisać tam punkty. Ale pod warunkiem, że ten notesik jest dobrze zaprojektowany. I teraz sobie pomyślicie, że no dobra, jak można skopać notesik z punktami? No, prawdopodobnie nie można, acz bazując na tym, jakie już wtopy w planszówkach i w innych dziedzinach naszego życia widzieliśmy, to zapewne są gry, w których ten temat położy, położono dokumentnie. Natomiast da się wybrać notesiki, które robią to naprawdę dobrze. Ja bym chciał dzisiaj Wam pokazać właśnie takie gry. Takie gry, w których mi te notesy przypadły bardzo do gustu. Ale zanim to zrobię, zanim Wam pokażę to moje top sześć i jedną grę, gdzie właśnie będę miał przykład tego, jak moim zdaniem trochę skopano notesik, to powiedzmy sobie jeszcze, jak sobie radzić z sytuacją, w której nam się skończy cały ten arkusz do punktowania. No tak jak mówiłem, można go zastąpić jakąś aplikacją. Możemy po prostu wziąć kartkę papieru i sobie notować. Natomiast część wydawców do swoich planszówek wydaje oddzielnie bloczki do punktowania, które możemy sobie zakupić, więc tutaj bardzo duży plus. Natomiast ten proceder, no, nie stosuje się go do wszystkich gier, a też niektóre gry, które doczekują się wydania takiego bloczka, no z pewnym czasem wsparcie dla nich wygasa, no i niestety te bloczki w sprzedaży się kończą. Jak sobie z tym poradzić? Są dwa sposoby, które ja znam i pierwszy to jest taki, że możecie po prostu zawsze jak sobie kupicie planszówkę, otworzycie ją i zobaczycie, aha, mamy notesik. Zeskanujcie go sobie, zwyczajnie go sobie zeskanujcie, żeby mieć skan tego dokumentu gdzieś w komputerze. I jak wam się kiedyś skończy, bo tak intensywnie będziecie ciupać w tę grę, tak wam się spodoba, pokochacie ją i to będzie wasze żyćko, no to wtedy sobie zwyczajnie wydrukujecie kolejne arkusze, żeby punktować właśnie na takich ładnych karteczkach, jeżeli nie chcecie notować punktów w apce albo na zwykłym papierze. Drugim rozwiązaniem jest wzięcie jednej strony z takiego notesiku i zalaminowanie jej. Zalaminowanie, kupienie sobie pisaka suchościeralnego i po prostu gramy, notujemy, jest wszystko zapisane, podliczone, tyle każdy miał punktów, dziękuję, ścieramy szmatką i mamy notesik, a właściwie arkusz punktacji na kolejną rozgrywkę.
I tyle. Proste, proste. Wiem, pewnie spora część z Was ma świadomość tych rozwiązań i sobie myślicie, że teraz gadam pierdoły jak rany boskie. No ale w końcu jestem amatorem planszówek i tak trochę ten mój kanał jest skierowany, przynajmniej część treści, do osób, które dopiero wchodzą w ten świat planszówkowy, więc niech się takich trików nauczą, bo czemu by nie? No a teraz już przejdźmy do planszówek z mojego top sześć najlepszych notesików do gier. Co tam mam dla Was do pokazania? Domek. Domek jest jedną z pierwszych moich planszówek i grą, która ma też właśnie notesik do punktowania. I tutaj bardzo prosty schemat. Mamy miejsce do zapisania, kto punktuje i mamy kolejno wszystkie warianty, za które punktujemy. Tutaj duży plus, ponieważ w dodatku Słoneczna sto pięćdziesiąt sześć mamy zaktualizowany notesik, w którym mamy dodane rubryki dla maksymalnie sześciu graczy, tu jest tylko dla czterech i mamy dodane rubryki za dodatkowe bonusy. Jednak tamtego notesika Wam nie pokazuję jako w mojej topce, ponieważ tam sprowadzono przyjaciół, projekty i tak dalej. Troszkę uogólniono te kategorie, mogłyby być bardziej rozbite, dlatego pokazuję Wam wersję podstawową. Nie jest taki specjalnie wyjątkowy notesik, nie ma tu nic niezwykłego. Jest kolorystycznie dopasowany do pudełka, tyle można o nim powiedzieć, ale mam do niego strasznie duży sentyment, ponieważ to jest pierwszy notesik w mojej kolekcji. I tak właśnie zaliczacie następnego facepalma, nie? No to co będzie dalej? Siedem cudów świata, a w zasadzie siedem cudów świata Armada. Dlaczego Armada, a nie podstawowa gra? I w ogóle to mam starsze wydanie, więc jestem ciekaw, dajcie znać w komentarzach, jak wyglądają notesiki w nowszym wydaniu. Natomiast tutaj w zwykłych siedmiu cudach świata mamy notesik bardzo prosty, zwykłe rubryczki i mamy z lewej strony kolumnę, w której mamy zaznaczone kolorami karty, a w zasadzie no, po, pola, wiersze, w których spisujemy punkty za karty w odpowiednich kolorach. Natomiast w Armadzie tutaj mamy pokaz dobrego rozwoju notesika, w którym oprócz kolorów pól mamy też zaznaczone symbole. Symbole, które troszkę lepiej pozwalają się odnaleźć w tym notesiku. Nie wiem, przynajmniej ja tak mam, że rzucając tutaj okiem szybciej łapię, dobra, tu to wpisuję, tu to, tu to, niż na tym. To jest dosłownie, dosłownie ułamek sekundy szybciej, ale jakoś ten notesik z Armady jest dla mnie wygodniejszy. I co ważne, tu są zaznaczone już pola dla wszystkich bonusów, dodatków, jakie występują w grze. I to jest właśnie bardzo duży plus, ta ewolucja notesików. Mi się ten z Armady bardzo podoba. I w zasadzie wiele więcej nie można powiedzieć, jak to, że jest przykładem dobrej ewolucji. Bardzo dobrym przykładem notesika jest także ten z Wild Space. W Wild Space mamy Prosty niby notesik, w którym jasno zaznaczono, co gdzie mamy spisywać. Ale właśnie cała gra bazuje na symbolach. Tutaj nie mamy klimatu, o czym mówiłem w mojej recenzji. Tu nie czujemy, że podbijamy kosmos. Tu po prostu montujemy kombosy z symboli. Tak zagrywamy wszystko, że nam symbole dawały kolejne boosty. I notesik właśnie na tym bazuje. Mamy rozrysowane bardzo jasno, przejrzyste symbole, za co w danej rubryce mamy zgarnąć punkty. Do tego dochodzi ładne tło tych karteczek i generalnie cała kreska tutaj odnosząca się do gry, więc no, o ile można mówić, że tu jest jakiś klimat, to jest on trochę przeniesiony na ten notesik. Działa on bardzo dobrze, jest banalny, przejrzysty i te symbole tutaj są takie, jakie powinny być. Bardzo czytelne i od razu wszystko wiemy, gdzie, co i jak mamy zanotować. Podobnie jest w grze Najlepsza gra o kotach. Najlepsza gra o kotach, słodka, prosta pozycja familijna dla wszystkich miłośników kociaków i ludzi, którzy uwielbiają słodycz wylewającą się z pudełka. I tak, notesik jest też ultra słodki, różowiutki, kochany po prostu, o rany boskie, ale nie dlatego mi się podoba. On mi się podoba dlatego, że łączy ze sobą symbole z tekstem. I pomyślicie, no straszna pierdoła, ale tak, niektórzy ludzie mają poważny problem z tym, żeby uchwycić yy, właśnie te symbole, co jest do czego, w szczególności jeżeli rzadziej grają w jakiś tytuł. Więc tutaj zarówno mamy symbole narysowane na, w naszej rubryce, jak i napis, do czego one się odnoszą. I to działa fantastycznie, ponieważ i osoba, która ma problem z tymi symbolami, przeczyta sobie, co gdzie ma wpisać, i osoba, która nie zna języka polskiego, ma problemy jeszcze z czytaniem, bo to jest gra też dla młodszych graczy. No zasadniczo popatrzy sobie na symbol i będzie wiedzieć, gdzie co sobie wpisać, więc to jest również na propsie i to działa fantastycznie. Natomiast to jest to miejsce, w którym chciałbym wam pokazać grę, która nie do końca ogarnęła projekt notesika. A jest to Ekosystem. Ekosystem, który jest grą fantastyczną, naprawdę gorąco polecam. Jak szukacie filerka, przy którym będziecie się sielankowo bawić, przyjemnie główkować i po prostu gra będzie piękna, to to jest tytuł fantastyczny. Natomiast notesik. Notesik jest zaprojektowany dobrze pod tym kątem, że mamy tutaj wypisane kolejno wszystkie karty, za które możemy zbierać punkty. Obok w symbolach warunki zbierania tych punktów i pomyślicie sobie, dobra, to co tutaj nie działa? Właśnie ten aspekt symboli. Sama gra jest Niezależna językowo. Tu w niej nie mamy żadnych tekstów, nic, po prostu zbieramy sobie drogą draftu karty, wykładamy przed siebie i na koniec dostajemy punkty za łańcuchy pokarmowe, które stworzyliśmy. I to od A do Z dałoby się uznać jako grę niezależną językowo, gdyby nie ten notesik. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy opisy kart słowami, a nie symbolami. Wystarczyłoby obok nich dać tylko symbole, o jaką kartę chodzi i w tym momencie każdy na całym świecie wszędzie mógłby sobie w to zagrać. A tak, dopóki ktoś się nie nauczy, że te warunki, bo warunki są oznaczone symbolami, że one dotyczą tej dokładnej karty, to to będzie mieć problem. I to jest taka pierdoła w zasadzie, ale pokazuje, że da się przy notesikach o czymś nie pomyśleć, przynajmniej moim zdaniem. Dało się to zrobić lepiej, dodrukować tu po prostu obok nazw kart, symbole tych kart graficzne i by było idealnie. A tak to jest tylko bardzo dobrze. Natomiast bardzo dobrze i wręcz idealnie, jeśli chodzi o notesik, jest w Kingdomino Prehistoria. Kingdomino Prehistoria, tę grę też mogliście niedawno zobaczyć u mnie na kanale, w zasadzie to tydzień temu to chyba było, <laughs> więc tak, to jest naprawdę świetny tytuł familijny i gatewayowy dla nowych graczy. Moim zdaniem coś fantastycznego i ja się tą grą jaram i bardzo dobrze się przy niej bawię. Natomiast jeśli chodzi o notesik, to tutaj kolejny duży plus dla gry. Dlaczego? W grze mamy trzy tryby rozgrywki. Każdy punktuje za coś innego i w notesiku uwzględniono wszystkie te opcje punktowania. W zależności jak będziemy się bawić, mamy je tu zaznaczone. I teraz to, co jest świetne, nie mamy ich, ich zaznaczonych prostymi symbolami czy opisem tekstowym. Nie, tu mamy dosłownie grafiki z samej gry. Mamy tutaj narysowane chatki, te rodzaje krajobrazu, płomyczki, za które punktujemy. Mamy tutaj rozrysowane surowce, totemy, które są w grze. Mamy tu tych wszystkich jaskiniowców z ilustracjami z ich płytek. Więc to wygląda i działa fantastycznie. Naprawdę, ja jestem pod wielkim wrażeniem tego notesika. O ile ja wiem, że dla was, przynajmniej części z was to może być, jak można być pod wrażeniem notesika? Ale pod wrażeniem tego notesika jestem, jest on po prostu wykonany fantastycznie i aż żal będzie, kiedy się skończy. No ale skanik się zrobi, prawda? No. Więc Kingdomino Prehistoria, świetny notesik, uwielbiam. Dla mnie sztosik. I ostatni notes, jaki chcę wam pokazać, to notes z gry największej z tego zestawienia.
Brazil, Świt Imperium, czyli duża gra... Ha! Jak powiem duża gra cywilizacyjna, to osoby, które grają w duże gry cywilizacyjne, mnie tu pojadą jak rany boskie, więc tak, w kategorii takich prostych tytułów, tego co ja wam tu na ogół pokazuję, to to jest duża gra. Natomiast jest bardziej takie wprowadzenie do gier cywilizacyjnych, ponieważ mamy tutaj mechaniki charakterystyczne dla właśnie takich tytułów cztery iks, ale są one skrojone w taki sposób, żeby rozgrywka się nie ciągła długo. Są one tutaj mocno uproszczone, dzięki czemu mamy okazję sprawdzić, czy taka forma zabawy nam się będzie podobała. Jeżeli nam się spodoba, to możemy sięgnąć pod te faktycznie wypasione, w pełni cywilizacyjne gry, gdzie po prostu czacha paruje, mózg się zwęgla i tym podobne. Więc tytuł jest naprawdę ciekaw uwagi. Niestety nie mam u siebie jeszcze jego recenzji, bo no to jest jedna z tych gier, które chciałoby się ograć milion razy przed tym, zanim się coś o nich napisze. No, no a miliona razy jej jeszcze nie ograłem, ale no może w końcu się pokuszę o to, żeby ją wam pokazać na moim kanale albo blogu. Natomiast no notesiki, notesik tutaj jest, chciałoby się powiedzieć, po prostu poprawny. Zrobiony tak, jak powinien być zrobiony. Jest bardzo przejrzysty. Mamy tutaj w odpowiednich kategoriach symbole i te symbole przeniesione wprost z planszy instrukcji. Od razu patrzymy, wiemy, o czym do nas ten note-, notesik rozmawia. Jak się nie zorientujemy po symbolach, no to obok mamy napisane, o co chodzi, więc wszystko tu wygląda po prostu świetnie. A do tego to, co mnie cieszy w tym notesiku, to tłem jest imitacja starego jakiegoś takiego papieru, no to już za późne czasy na papirusy, więc chyba po prostu papieru, ale takiego zmęczonego czasem, nieidealnego, niebiałego. Wygląda to po prostu świetnie i klimatycznie pasuje mi do Brazil i dlatego ta gra, a w zasadzie ten notesik mi się podoba. Jest w moim top sześć, jest w moim top sześć, w którym kolejność gier w zasadzie nie miała znaczenia. Po prostu co wam o nich chciałem opowiedzieć, to wam o nich opowiedziałem i wszystkie mi się podobają. Tyle, dziękuję. No, <laughs> okej. Okay. To była kolejna topka nikomu niepotrzebna i temat, który większości z was nie zainteresuje. Natomiast mimo wszystko zachęcam do dyskusji w komentarzach. Dajcie mi znać, jakie notesiki w grach wam się naprawdę podobają, które zwyczajnie jak przejdziecie do punktowania, to cieszą wasze oko, bo te, które wam tu pokazałem, one naprawdę cieszą moje oko i wpływają na ogólny odbiór gry. Tego, czy przyjemnie mi się siedzi przy jakimś tytule. Więc jestem ciekaw, czy na was jakieś takie notesiki działają. To po pierwsze. Po drugie, dajcie znać w komentarzach, czy macie gry, w których notesiki są tak położone, że z nich się nie da korzystać. Tego też jestem bardzo ciekaw. A, naturalnie no, nie omawiałem tutaj żadnych notesów z arkuszami z gier Roll and Write, no bo Chodzi o notesy punktowania, a nie o plansze graczy, a w tamtych graczach, grach to są w zasadzie plansze, więc to tak tylko formalnie mówię. Więc jak macie jakiekolwiek przemyślenia na temat notesików, walcie śmiało w komentarze, są do waszej dyspozycji, z chęcią sobie poczytam o waszych spostrzeżeniach i komentarzach o tym, że zaś gadam jakieś głupoty. Ha! A jeszcze w ramach ogłoszeń parafialnych na dzień dzisiejszy, jak to kręcę, czyli w sobotę dziesiątego września, tak? Na osiemdziesiąt procent uda mi się być w przyszłą niedzielę, czyli osiemnastego września na planszówkach w Spodku. Więc jest szansa, że tam będę, więc jak ktoś będzie chciał podbić, przybić piątkę, podać grabę, powiedzieć mi, że robię z siebie kretyna w internetach, śmiało uderzajcie. Jak ktoś ma tak jak ja problem z pamięcią do twarzy, to będę miał na sobie prawdopodobnie koszulkę albo bluzę z logiem amatora, tak żeby ludzie mogli mnie znaleźć i mi nadać, nie? No, to trzymajcie kciuki, żeby się udało. Ja też trzymam kciuki, żeby się udało, żebym w końcu dotarł do te, na tą planszówkową imprezę, która się odbywa prawie że pod domem, bo to rzut beretem ode mnie z Bielska. No, dobra, <laughs> to w zasadzie tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten materiał. Jak wam się podobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Jak wam się nie podobał, to łapkę w dół. Tylko napiszcie w komentarzu, dlaczego zaś zrobiłem z siebie kretyna i wam się to nie podobało. Eee, no i jeśli tego jeszcze nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. W ten sposób dacie mi kopa do tego, żeby tworzyć kolejne takie i inne filmy. I mam nadzieję, że wrócę do tego, że będzie ich więcej na kanale. Ale to może wkrótce zobaczymy. No, dobra, nie przeciągam. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć! No to bierzemy się za podliczanie punktów. Czekaj, czekaj ty, ja zapiszę na telefonie, nie? Ty, no ale mamy notesik. Notesik, wiesz co, babciu? <laughs> No dobrze, to notuj. Już, już, ściągam jakąś apkę do notatek, luzik. Już mogę? Dobra, dajesz. Okej, to za te niebieskie obszary tutaj mam dwadzieścia cztery punkty, a za te zielone tu mi wchodzi czterdzieści dziewięć. A nie możesz wszystkiego podać od razu? Nie. Najpierw sobie sprawdzamy wszystkie obszary, a potem to ze sobą sumujemy. I ty, czekaj, czekaj, ja sobie to tylko tu do arkusza kalkulacyjnego wpiszę. Okej, mam, no. No, to jeszcze cztery punkty tutaj za to dostaję i za surowce i totemy wpada mi dwadzieścia pięć punktów. I czekaj, jak to tutaj teraz, to się jakoś chyba da dodać wszystko. Czekaj, e, momencik. O, chyba mam i teraz klikam.
O kurczę, ty, skasowałem se. Możesz mi to wszystko jeszcze raz podać, co? Weź sobie wsadź ten telefon. W co? W futerał.